Drodzy Państwo, internet dzisiaj to, e, to nie tylko łączność ze światem, ale to mnie się wydaje, że również łączność ze samym sobą, bo e, dzięki internetowi możemy się dowiedzieć po pierwsze, co się gdzie dzieje, a jeżeli się dowiemy, gdzie się coś ciekawego dzieje, to sobie to obejrzymy lub też tam pojedziemy dzięki tej informacji, którą uzyskaliśmy w internecie.
Dzień dobry. Dzisiejszy odcinek programu Latarnicy kropka p l poświęcimy kulturze i rozrywce w internecie. Dowiemy się, jak przez sieć sprawdzać repertuar kin i teatrów, oglądać filmy i seriale oraz rozwiązywać krzyżówki i szarady. Zaprezentujemy również e-booki, czyli książki elektroniczne, i audiobooki, czyli książki czytane. Odwiedzimy także latarnika Polski Cyfrowej i zobaczymy, co słychać u uczestników jego zajęć. Zapraszam.
Czasami wykorzystujemy internet w celach uzyskania repertuaru kin lub teatrów.
Jeśli chodzi o ofertę kulturalną, no to oczywiście czasami korzystam, jeżeli zamierzam gdzieś się wybrać do teatru czy bądź też do kina.
Internet służy mi też do poszukiwania informacji, co jest ciekawego w kinie czy w, w teatrach. Ponieważ mieszkam na wsi, a nie w mieście, w związku z tym no, potrzebuję skądś się dowiedzieć na ten temat.
W internecie głównie odwiedzam strony, które podają e, aktualne imprezy kulturalno-rozrywkowe w Warszawie, czyli aktualny repertuar teatralny, kinowy, wydarzenia, co w weekend ciekawego się wydarzy i, i, i tego typu.
Korzystam z różnych portali. Jestem osobą, która pracuje w kulturze i staram się po prostu uczestniczyć w kulturze, znajdować to, co mnie interesuje, uczestniczyć w różnego rodzaju imprezach kulturalnych.
Poznałam latarnika. To pojawia się, to znika. Przedstawił mi się w środę, zawarłam z nim ugodę, żeby zrobił wyjątek i pozwolił przyjść w piątek. Zrobił dobre wrażenie, obiecał wyszkolenie. Zgadnij, co z tego wynika?
Pani Maria po pierwszych zajęciach widać było, że jest bardzo żywo tym zainteresowana.
To był, dla mnie była to nagroda, kiedy, kiedy rzeczywiście zaraz po zajęciach powiedziała, że, że koniecznie, żeby jej zarezerwować miejsce, żeby czekało na nią. Na kolejne zajęcia pani Maria przyszła jako pierwsza osoba z odrobioną lekcją, to znaczy napisała wiersz na zielono, który dedykowała latarnikowi.
Ma zielonka latarnika od komputerów magika. Czy to młody, czy też stary, wbija w głowę czary mary, internet w komórki wnika. Internet to jest wiedza, to jest, to jest sposób na szybką ym, informację, zdobycie dużej i szerokiej wiedzy. Kultura, sztuka, wszystko znajduje się właśnie w tym internecie.
W serwisie Co jest grane można znaleźć repertuar kin i teatrów, a także przeczytać recenzje filmów, widowisk, wystaw, co pomaga w podejmowaniu decyzji, czy warto daną rzecz zobaczyć. Miłośników opery zainteresuje serwis opera info kropka p l. Założony przez dwójkę pasjonatów portal jest przedsięwzięciem niekomercyjnym, które gromadzi miłośników tej dziedziny sztuki. W serwisie e teatr kropka p l, poza wyszukiwarką informującą o repertuarze poszczególnych teatrów, znajdziemy również informacje o nowościach i premierach, relacje z wydarzeń teatralnych, a także bogatą bazę recenzji. Serwis filmweb kropka p l to kompendium wiedzy o filmie. Znajdziemy tam repertuar kin, informacje o premierach oraz recenzje autorstwa zarówno znanych krytyków filmowych, jak i użytkowników serwisu. Kiedy już zorientujecie się, co z ofert kulturalnych w waszej okolicy najbardziej wam odpowiada, możecie spokojnie zabrać się za rezerwację i zakup biletu, na przykład na najnowszą premierę w teatrze czy na kabareton. Oczywiście dziś nie trzeba już iść do kasy z biletami. W wielu instytucjach kultury bilet na wydarzenie można zarezerwować i kupić przez internet.
Programy do opery, bilety jak zamówić, to już też potrafię znaleźć program, jaki działa, jakie są opery przedstawiane.
Dzisiaj się zdarzyła taka sytuacja, gdzie jedna z pań zapowiedziała, że jest, będzie bardzo ciekawe wydarzenie dziewiątego maja w Wilanowie. Weszliśmy na ten, właściwie ona sama weszła na ten serwis i przygotowała, przygotowała ofertę dla pozostałych. Myślę, że za chwilę dotrze to mailem do pozostałych, będziemy mogli zorganizować grupę.
Uczestnicy szkoleń prowadzonych przez latarników dostrzegają coraz więcej zalet korzystania z internetu. Wieczór spędzony w teatrze czy w kinie to bardzo dobry pomysł na oderwanie się od codziennego życia. A co jeśli nie zdążymy kupić biletu na najnowszy spektakl czy film? Zawsze można zostać w domu i posłuchać audiobooków, czyli książek audio czytanych przez najlepszych polskich aktorów.
No, audiobooki są cudowne, audiobooki, audiobooki są wygodne, e, przepraszam, że to powiem, w konsumpcji. E, audiobooków nie trzeba czytać, jak sama nazwa wskazuje, wskazuje, ktoś za nas to przeczytał, tak więc przy, przy zmęczonym wzroku, a to e, wiadomo, że czasami to, nie, to, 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 to jest problem nie tylko osób starszych, ale również młodszych. E, jak słuchać audiobooka? No oczywiście można to przez, z komputera, na, na komputerze można to, to, to słuchać i rzeczywiście pobrać taki plik samodzielnie, czy z, przy pomocy przy pomocy, z pomocą wnuczka, wnucząt, dzieci czy, czy latarników. Natomiast trzeba też pamiętać, że internet uwalnia ludzi i w kontekście też mobilności. Jeżeli uda nam się tak jakby taki plik przerzucić na odtwarzacz M P trzy czy na, na telefon, to, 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 to książki można słuchać ze sobą na spacerze, nie trzeba być przykutym do fotela, tylko można wyjść i, i mówię, no, no, zrobić zakupy albo pójść na spacer z wnuczkiem czy z pieskiem, ciesząc się jednocześnie swoją ulubioną książką.
Audiobooki możemy również kupić w serwisie audiobook kropka p l, który poza wersją cyfrową w formie pliku do słuchania na komputerze, odtwarzaczu M P trzy czy smartfonie, oferuje również książki czytane w formie tradycyjnych płyt C D. Bezpłatne audiobooki udostępnia serwis w w w kropka wolne lektury kropka p l, w którym znajdziemy kilkaset pozycji, głównie klasykę literatury i lektury szkolne.
Nie chcesz usłyszeć od wnuka, że ma dziadka za nieuka? Śpiesz na kurs internetowy i zmartwienie masz już z głowy. Przyda ci się taka sztuka.
Ci z Państwa, którzy jednak mimo wszystko wolą czytać, a nie słuchać, mogą sięgnąć po elektroniczne książki, czyli tak zwane e-booki i na przykład zabrać ze sobą na wakacje całą domową bibliotekę.
E-book jest to książka cyfrowa, którą możemy odtwarzać na urządzeniach przenośnych, czyli czytnikach, iPadach. Oznacza to w praktyce dokładnie to, że nie musimy nosić ze sobą wielkich papierowych książek. Wystarczy, że weźmiemy poręczne urządzenie, w którym mieścimy od kilkuset do kilku tysięcy książek, które w wygodny sposób możemy sobie odtwarzać w dowolnym miejscu, w dowolnym czasie. Bardzo dużą przewagą e-booków nad książkami papierowymi jest możliwość dostosowania wielkości liter do naszych potrzeb. Jeżeli mamy kłopoty ze wzrokiem, nie widzimy wielkości liter w, w książkach papierowych, bez problemu na czytniku poradzimy sobie z tym, powiększając je do dowolnego rozmiaru. Największą zaletą e-booków jest to, że możemy je kupić w dowolnym miejscu i w dowolnym czasie. Wystarczy połączyć się do internetu, zapłacić za książkę i dosłownie w kilka, w kilka minut, w kilkanaście minut możemy już tą książkę czytać.
Oferta e-booków jest coraz bogatsza. Znajdziemy je zarówno w serwisach wyspecjalizowanych w sprzedaży e-wydawnictw, takich jak nexto kropka p l czy woblink kropka com, jak również w praktycznie każdej księgarni internetowej.
Bardzo często dzięki internetowi korzystam z tej formy przekazu, która się nazywa e-bookiem tak zwanym, a więc elektroniczną formą dostępu do literatury, do wierszy, ale nie tylko. To dotyczy w ogóle literatury popularno-naukowej, różnych dziedzin życia.
Czytanie e-booków jest przede wszystkim bardzo wygodne i właściwie najpierw trzeba się do tego po prostu samodzielnie przekonać. Wiele osób bardzo niepokoi się, że jest to technologia, że nie ma już szelestu kartek, nie ma zapachu papieru. Natomiast jak tylko kupi pierwszy czytnik i pobierze sobie pierwsze książki, wgra je na czytnik i zobaczy, jak wygodne jest czytanie w dowolnym miejscu i dowolnym czasie, właściwie od razu przesiada się na ten czytnik i rzadko kiedy wraca do książek papierowych.
Internet to nie tylko miejsce, w którym możemy mieć dostęp do różnego rodzaju projektów kulturalnych. To także miejsce, w którym znajdziemy rozrywkę. Poznajmy teraz kilka serwisów, które oferują internautom możliwość obejrzenia ciekawego kina czy archiwalnych programów telewizyjnych. Największym serwisem z filmami w internecie jest YouTube kropka com, który odwiedza ponad miliard użytkowników z całego świata miesięcznie, spędzając na nim ponad cztery miliardy godzin. Na stronie możemy także publikować własną twórczość. Co minutę do YouTube trafiają siedemdziesiąt dwie godziny filmów. Serwis V O D T V P kropka P L umożliwia oglądanie przez internet programów, filmów i seriali telewizji polskiej. Na stronie znajduje się również archiwum, które umożliwia nam cofnięcie się w czasie i przypomnienie sobie starszych produkcji telewizyjnych. W serwisie w w w kropka nina kropka gov kropka p l znajdziemy bogaty zbiór materiałów audiowizualnych Polskiego Wydawnictwa Audiowizualnego, takich jak animacje, dokumenty, spektakle teatralne i operowe.
Internet służy mi i obejrzeć seriale, których nie obejrzałam, nie zdążyłam obejrzeć w telewizji. To można w internecie obejrzeć seriale, dobry film obejrzeć.
Każdy z myszką w ręku siedzi, pilnie polecenia śledzi, bo to cyfrowa robota. Można czasem dostać kota, ale warto się pobiedzić.
Internet ma również bogatą ofertę dla miłośników gier. W sieci możemy zagrać w karty lub rozwiązać krzyżówkę. Problemu nie stanowi również partia szachów z osobą na drugim końcu kraju, czy nawet świata. Przyjrzyjmy się bliżej tematowi gier w internecie.
I oprócz tych zainteresowań sztuką, filmem, teatrem, również mam tutaj grupę właśnie mniej czy bardziej zapalonych użytkowników różnych form rozrywki internetowej typu gry. Właśnie są panie, które rozwiązują krzyżówki, szarady. O, grają również gry towarzyskie.
Internet służy mi też do rozrywki. Kulki gram, też krzyżówki rozwiązuję, sudoku. Także no to jest łatwiejsze, bo nie muszę gumką zmazywać. Szybciej można to skasować, jak coś źle rozwiążę, ale służy mi też do takiej rozrywki.
Jest rzeczą naturalną, że osoby, które rozpoczynają swoją przygodę w internecie, poszukują w nim takiej formy rozrywki, którą już znają i lubią. Osoby starsze często rozpoczynają w ogóle pracę z komputerem od pasjansa, bo pasjansa znał już wcześniej. Ja chciałbym opowiedzieć o serwisie Szarada kropka net, w którym to, co znają i lubią, znajdą wszyscy miłośnicy krzyżówek. W serwisie znajdziemy tysiące krzyżówek, rebusów, łamigłówek, jolek, finek, psotek i całą gamę innych zadań szaradziarskich. Zadania układane są przez jednych użytkowników dla innych użytkowników, a korzystanie z serwisu jest całkowicie darmowe. Natychmiast po rozwiązaniu krzyżówki zobaczymy ocenę naszego rozwiązania, zobaczymy, jak krzyżówkę rozwiązywali inni i zobaczymy, które miejsca w krzyżówce okazały się dla innych najbardziej problematyczne. Możemy się podzielić swoimi przemyśleniami i zobaczyć, co o krzyżówce myśleli inni. To właśnie te statystyki, rankingi i komentarze są czymś, co odróżniają krzyżówkę w wersji papierowej od krzyżówki internetowej.
I siostry wnuczek mnie zachęca z, ze Zduńskiej Woli, żebym z nim na odległość tak grała. Już mi przesłał taki filmik o rolnikach, gospodarstwo i żebym z nim próbowała właśnie w, w gospodarza się pobawić.
Nasz dzisiejszy program dobiega końca. Przypominam, że latarnicy Polski Cyfrowej prowadzą swoje zajęcia w całej Polsce. Wszystkich zainteresowanych zajęciami zapraszamy do kontaktu telefonicznego pod numerami widocznymi na ekranie. Można też odwiedzić nas na stronie w w w kropka latarnicy kropka p l. Zapraszam na kolejny odcinek, w którym opowiemy, jak przez internet rozwijać zainteresowania i hobby. Do zobaczenia.